Siemano, witam w odcinku, w którym przeanalizujemy sobie otwieralność y, skrzyneczek, y, zobaczymy, które skrzynki najlepiej się otwierały, no i wyciągniemy jakieś wnioski. Y, zapraszam jeszcze szybko na SkinsMonkey, kupisz, wymienisz tu swoje skiny, strona nie wlicza cen naklejek oraz floatów do wartości skina, tutaj z kodem RAFIKOS masz do pięciu dolarków przy pierwszej wymianie, bonusik możesz odebrać y, i też plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty, też kod RAFIKOS, klikasz tutaj użyj, no i masz bonusik, y, jak będziesz wpłacał, możesz wysłać y, na P W M I, od razu jest szansa, że wygrasz też Redline'a. Póki co są dwie osoby, także szanse dosyć duże. No i tak, skrzynek zostało otwartych trzydzieści pięć milionów, czyli w-, dość wysoki to jest poziom. Yy, też no liczba graczy jest duża aktualnie, to na pewno ma swoje przełożenie. Yy, no i zaczynamy oczywiście od skrzynek z aktywnej puli dropów, które otwierają się najbardziej. No i na pierwszym miejscu Dream and Nightmares, po prostu stosunek jakości do ceny, yy, po prostu jakie tam są kostki, no to robi robotę. Dalej mamy Rewolucji, skrzyneczkę, no i tam, tak samo, tam skrzynki, yy, rękawiczki są po prostu topowe i przy dość niskiej cenie obu, no po prostu stąpują tą górę. Dalej mamy Fracture, cztery miliony, także też jest dość fajnie pod tym względem. Potem, y, Recoil, no i na końcu zamyka Kilowatt, który w sumie trzy miliony to fajnie. Y, pytanie, czy jak będzie s-, spadał, to czy nie przegoni Recoila? No wydaje mi się, że jak najbardziej. No i tutaj zobaczymy, jak z Fracture będzie sobie żył, czy, czy ostatecznie też go może nie przegoni, jako, to, jako że to są te nowe, nowe, nowe koski. No i w sumie Anubis też się fajnie otwiera, dwa miliony siedemset, jak na to, że tam sobie siedzi gdzieś w tej grze i wydaje mi się, że już trochę zapomniany został, to niczego sobie nawet ma te otwarcia. No i lecimy, rzadka pula dropów, no i na pierwszym miejscu Snakebaitik, dwa miliony otwarć, tutaj możemy sobie zobaczyć, na pewno to jest spowodowane po prostu niską ceną, no bo osiemdziesiąt groszy, jest to najtańsza skrzynka z rzadkiej puli, no i mm, robi to roboty dzięki temu. I tutaj jeszcze klacz jest bardzo ciekawy, milion pięćset, no i ten klaczyk trzyma się w okolicach gdzieś dwóch złotych, złoty siedemdziesiąt. Tutaj cena jest stopowana, e, tylko przez to, że po prostu klacz ma te same rękawiczki, które ma rewoluc-, skrzynia rewolucyjnie, no ona jest po prostu tańsza. Także no, mimo że otwarcie ma fajne, no to ta cena już niekoniecznie jest taka przyjemna. Natomiast kurczę, pytanie, czy to nie wystrzeli w pewnym momencie, jak ten supply będzie tak zbijany metodycznie, bo ten klacz no trzyma się wysoko w tych rankingach otwarć, z tego co pamiętam. No i lecimy dalej. Prisma dwójka też tu jest bardzo fajnie, prawie milion otwarć i myślę, że ją gdzieś mam przygotowaną, tak się mi przynajmniej wydaje. Prisma dwójka teraz na spadkach dwa pięćdziesiąt. No także ciekawa to jest cena. Ogólnie teraz myślę, że warto będzie dodać, czy inwestować w skrzynki zapytajnik, bo pewnie będą takie pytania. No pamiętajcie, że teraz te otwarcia są fajne, ale skrzynki w sumie jakoś szczególnie nie wystrzeliły. Teraz jeszcze jest y, wyprzedaż wiosenna, także na pewno jest to spowodowane, są te, tym te spadki. No i pytanie, co się stanie, jak wejdzie promocja na kapsułki z Kopenhagi. No bo jeśli będziemy mieli do wyboru otworzyć skrzynkę za minimum te powiedzmy dwanaście złotych, bo skrzynka plus klucz, yy, kontra kapsułka za złotówkę, która będzie na promce, no to wiele ludzi po prostu no, będzie się decydować na te kapsułki. Natomiast skrzynki pod takie zdywersyfikowanie portfela, wydaje mi się, że ustabilizowanie go moim zdaniem są naprawdę spoko opcją. E, ja tam lubię mieć trochę skrzynek w E Q, zresztą mam, także to jest moim zdaniem spoko sprawa. No pytanie, kiedy wchodzić. E, w teorii można teraz, no bo jest wiosenna wyprzedaż, no albo można poczekać na, na promkę do Kopenhagi. Wr-, wracając jednak, czyli mamy Prizmy, tutaj tak samo Danger Zone, bardzo fajnie, siedemset tysięcy, to jest też skrzyneczka, y, w którą no dosyć wierzę, trochę jej tam mam, za dwa pięćdziesiąt nawet można skupić. Także bardzo przyjemnie to akurat wygląda. Y, dobra, tutaj były, były Dangerki, co tu jeszcze? Spektrumki dwójki, spoko to się otwiera, Prizmy jedynki, tak, taka sama sytuacja, C S dwadzieścia, to w sumie dwieście tysięcy to dosyć mało. Y, Chromki trójki, ok, pięćset tysięcy też fajnie, gammy, y, o kurczę, skrzynie z rękawicami, skrzynia z rękawicami trzysta siedemdziesiąt tysięcy, a ona dwadzieścia złotych ponad kosztuje. Okej, to tu, tu ciekawa statystyka. Tutaj mamy chromki jeszcze jakieś, a jak, jak mój rewolwer, ty? dwieście trzydzieści tysięcy, okej, no to tutaj trochę lipa, nie? Przy tej cenie to liczyłem, że trochę więcej będzie tych otwarć. No ale okej, tak to wygląda. I w sumie operacja Breakout dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak na taką drogą skrzynkę, okej. Phoenix tutaj sto dziewięćdziesiąt tysięcy i jakieś chromki. No i tak w sumie prezentują się te statystyki. Jeszcze wycofane skrzynki. To tak, Bra-, y, Broken Fang sto czterdzieści tysięcy, y, Riptide osiemdziesiąt tysięcy, o kurcze, Shattered Web trzydzieści sześć tysięcy. Także to akurat lipka, no bo ona jest najtańsza z tych trzech, a tych otwarć nie ma dużo. Także no, to jest stronka C S G O Tracker, możecie sobie wejść, sprawdzić in, przy, przy inwestycji w skrzynki. Naprawdę warto zobaczyć, czy skrzynka, którą chcecie kupić, e, otwiera się. W por-, oczywiście no tylko to trzeba porównywać, no bo, e, wi-, wiadomo, Snakebait będzie się otwierał, e, w dużych ilościach, ale też w dużych ilościach go jest, no i jest tani. E, natomiast na przykład chromki, no to okej, pięćset tysięcy, natomiast one są już dużo droższe i też jest ich mniej, nie? Także tutaj trzeba, no nie można tak jeden do jednego, nie? Że okej, Snakebait najbardziej się otwiera, no to normalnie inwestuję all-in w niego. E, wiadomo, na jakiej zasadzie to działa. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa, pa.